Witam, pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejny kulinarny odcinek z cyklu Gotuj z wesołym skinheadem. Pejsów nie ma skin, PKS-ów nie ma skin, boją się mnie Arabi, Murzyni, Żydzi, na szczęście Żydzi, bo ja Żydów nie lubię. Znaczy nie no, Żydzi są spoko, pejsy mają no. Kurde. Mój dziadek miał pejsy. Jak miałem 22 lata, 21, widziałem go z pejsami. Kurde. Grochóweczka dzisiaj, proszę Państwa, super fajnie, tu sobie dorzucę potrawki takiej, o, proszę Państwa, widzicie, tu sobie potrawkę wsypałem. Ułożyłem w kształcie piramidek, jak wspominałem, ogień to jest paliwo stałe, takie bushcraftowe, kostka paliwa. Zamiast krzesiwa postanowiłem dzisiaj poprawić dla Państwa jakość, proszę Państwa. Użyłem paliwa stałego. I teraz tak, musimy to zamieszać. To jest kwintesencja smaku, degustacji i kulturalności polskiej gospodarki, proszę Państwa. Gotujemy sobie grochóweczkę wojskową. Taka grochówka dostarczy mi spokojnie kalorii. Jeszcze mam, proszę Państwa, gdzie ja to dałem, kurde? Kurde, no nie mogę znaleźć. Zaraz Państwu pokażę, co jeszcze wziąłem. No gdzie to jest? Nie mogę znaleźć. W grochówce nie ma. Myślałem, że gotuje się razem z grochówką. Jest! Konserwa Krakus. Czyli wziąłem konserwę Krakus, gulasz angielski. Proszę bardzo. Trochę zwierzątkom, trochę sobie. I teraz jeszcze muszę do notariusza lecieć. Bo tu notariusza będzie, notariusz przyjedzie. Będziemy ziemię przepisywać, bo ugór, piąta klasa. Tylko musimy dziadka zlikwidować. W kontrabasie się go zamknie i będzie po sprawie. Tam nikt się nie dowie, nie? Dobra, tak humorystycznie podchodzę do sprawy. Znaczy ogólnie przyjęło się, że bushcraft i survival to są typowe metody rozpalania krzesiwem. Ja też mam krzesiwo. Mogę Państwu za chwilkę pokazać. To szwedzkie Light My Fire, którym rozpalałem na poprzednim filmie ogień. Tym razem posłużyłem się paliwem stałym, takimi kosteczkami. Jest to bardzo świetna alternatywa dla krzesiwa i bardzo też wygodna, bo takie piramidki gwarantują mi rozpalenie ognia. Dorzuciłem troszeczkę takich liści, proszę Państwa, liści, żeby dodały dla rozpałki, żeby ogień się rozprzestrzenił. Głęboki dół, ponieważ no, czy to lato, czy to zima, ja mam zboczenie zawodowe kopać saperką. Chociaż tak, posiadam kuchenkę na patyki, taki leśny towarzysz radzi mi Piran Scout 2.0, bo ja mam taką masakrycznie wielką kuchenkę na patyki. Na gaz nigdy nie miałem, ale no nie wiem, jakby się na gaz spisywała. Także pozdrawiam serdecznie, proszę Państwa, wszystkiego co dobre, najlepszych, wesołych świąt, radosnych, uśmiechniętych, uśmiechu na twarzy, szczęścia, radości.